Gdy wydawało się, że w świecie latarek czołowych wymyślono już wszystko, w wojsku pojawiła się zupełnie nowa konstrukcja – kątowa latarka czołowa. Wkrótce to rozwiązanie zaadaptowano na rynku cywilnym. Mam na imię Piotrek i zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem jego bohaterem będzie model Cyclope dwa. Cyclope dwa to ulubiona latarka entuzjastów E D C, która nie dociąży Waszego ekwipunku dźwiganego codziennie. Waży zaledwie sześćdziesiąt dwa gramy i to już z akumulatorem w środku, a jej gabaryty są zbliżone do standardowej zapalniczki. Obudowę wykonano z aluminium lotniczego o twardej anodyzacji. Korpus latarki możecie zamocować do paska w dwóch gumowych obejmach. Pozwala to na regulację kąta świecenia w pełnym zakresie. Na wewnętrznej stronie paska znajdują się dwie silikonowe taśmy, poprawiające stabilność podczas użytkowania. Z kolei wypinany klips zwiększa spektrum zastosowań i umożliwia montaż latarki do odzieży, plecaka i taśm P A L S. To jeszcze nie koniec. Dzięki wbudowanemu magnesowi możecie ją przytwierdzić bezpośrednio do metalowych powierzchni. Korpus latarki skrywa diodę Cree X P G trzy, która generuje sześćset lumenów, a w maksymalnym trybie jest w stanie świecić na odległość dziewięćdziesięciu metrów. Na rynek wprowadziliśmy właśnie nową, ulepszoną wersję tego modelu, który można zasilić zarówno zawartym w zestawie akumulatorem, jak i baterią C R sto dwadzieścia trzy. Akumulator naładujecie za pomocą ładowarki magnetycznej ze wskaźnikiem naładowania. Cyclope dwa to latarka trwała i niezawodna. Jest odporna nie tylko na uszkodzenia fizyczne, ale niestraszne jej woda, kurz i brud. Sprawdzi się nawet podczas nagłego pogorszenia pogody. To wszystko w tym odcinku. A jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi produktami i filmami, zasubskrybujcie ten kanał i koniecznie sprawdźcie nasze social media.